Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Czy narcyz dojdzie do siebie po utracie źródła zasilania? Narcyz nie dojdzie do siebie po tym, jak utraci swoje źródło zasilania. Nie powróci do swojego naturalnego stanu, do zdrowia, do szczęścia. Nie wróci do takiego stanu po tym, jak miał złe, nietypowe doświadczenie z tobą. Narcyz nie pokonuje problemów. Narcyz nie pokonuje trudności, tylko od nich ucieka. Zanim narcyz cię poznał, to miał już ze sobą wiele bagażu emocjonalnego, czy to z dzieciństwa, czy z poprzednich związków. To było coś, co narcyz wniósł do nowego związku, do nowej relacji, do relacji z tobą. Dlatego sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej. Z tego, co nauczył się narcyz, uważa, że tak powinno się traktować ludzi. Myśli, że to w porządku. Narcyz chce, żebyś myślał, że ruszył już naprzód ze swoim życiem. Chce, żebyś myślał, że jest o wiele bardziej szczęśliwy bez ciebie. Narcyz chce, żeby wszyscy dookoła myśleli, że to ty byłeś problemem, podczas gdy to nieprawda. Narcyz nie dojdzie tak łatwo do siebie po utracie głównego, dobrego źródła zasilania. Chce, żebyś myślał, że jednak jest inaczej. W większości sytuacji narcyz będzie się zachowywał tak, jakby go to nie ruszało. Już następnej minuty czy następnego dnia. Nawet gdy byliście razem latami czy dekadami. Narcyz stosował na tobie manipulację. Stosował gaslighting przez tak długi okres czasu. Tak długi okres czasu, aż przestałeś ufać samemu sobie.
Nie ufasz własnej percepcji, własnemu postrzeganiu, zrozumieniu. Często nie ufasz własnym zmysłom, własnej pamięci. Jesteś skłonny uwierzyć we wszystko, co mówi ci narcyz, a narcyz nie mówi prawdy. Zwykle są to same kłamstwa lub ponad dziewięćdziesiąt procent kłamstw. Narcyz nauczył cię, by ufać jemu, by ufać jego osądowi, jego akceptacji. Dlatego też, jeśli to nawet jest tylko jeden dzień, a narcyz ruszył naprzód i jest bez ciebie szczęśliwy, to możesz w to uwierzyć. Dzieje się tak, ponieważ nie ufasz własnej intuicji. Zastanów się nad tym przez chwilę. Jeśli byłeś z kimś latami, to czy na pewno będziesz w stanie zapomnieć przez jedną noc, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień? Czy to brzmi prawdopodobnie, realnie? Nawet uwzględniając to, że mamy do czynienia z toksyczną, zaburzoną osobą, z narcyzem, z kimś bez serca, bez niektórych uczuć, bez empatii, czy z jej znaczącym ograniczeniem, nawet osoba pozbawiona oddania, ciepła, troski, nawet osoba, która nie bierze cię pod uwagę, nie uwzględnia cię, nie będzie w stanie tak szybko dojść do siebie i zapomnieć o tobie. Narcyz z natury popada w obsesję. Jest bardzo zaborczy, bardzo kontrolujący. Narcyz jest uzależniony od różnego rodzaju wygód, korzyści, zasobów, jakie mu zapewniałeś. Narcyz jest uzależniony od tego, jak sprawiałeś, że się czuje. Narcyz jest jak narkoman. Właśnie dlatego nie jest w stanie cię zostawić w spokoju. Dlatego też narcyz zużywał tak wiele czasu, Tak wiele twojej energii. Narcyz nie zapomni o tobie tak szybko. Narcyz nie jest w stanie tak łatwo pozbyć się swojego uzależnienia. Nie jest w stanie pozbyć się uzależnienia bez objawów odstawienia, bez detoksu. Narcyz nie przeboleje tego tak szybko. Nie dojdzie do siebie tak łatwo. Nie zapomni o tobie z dnia na dzień, ale będzie robił wszystko. Będzie starał się, by właśnie tak wyglądało. To, że zachowuje się w ten sposób tak szybko, powinno dać ci to do zrozumienia. Powinieneś zdać sobie sprawę z tego, że to nie jest prawdziwe, to nie jest rzeczywiste. To jedna z kolejnych sztuczek, iluzji, manipulacji narcyza. By pójść naprzód, potrzeba czasu. Zwykle wiele czasu. W przypadku narcyza nigdy nie będzie to tyle, ile u normalnego człowieka, ale nie będzie to też z dnia na dzień czy z tygodnia na tydzień. Narcyz przeskakuje z jednej osoby na drugą, ponieważ jest to jego sposób na to, by ruszyć do przodu. Jest to forma ucieczki. Jest to mechanizm, który pomaga mu zamrozić to, co naprawdę czuje. Nawet bakterie, wirusy zamrożone gdzieś w lodowcach po setkach, tysiącach lat mogą stać się bardzo groźne. To nigdy tak naprawdę do końca nie zanika. Dlatego też narcyz może często wydawać się taki zgorzkniały, taki obrażony już po odrzuceniu. Często będzie chciał się zemścić, posłuży się latającymi małpami, zacznie kampanię oszczerstw, kampanię oczerniania, a w tym samym czasie oczekuje, że będziesz wierzył w to, że ruszył do przodu i jest szczęśliwy. Tak nie postąpiłaby szczęśliwa osoba.
Nie jest to sposób postępowania, nie jest to zachowanie, które możemy przypisać szczęśliwej osobie. Narcyz w pewnym zakresie, w dalszym ciągu jest od ciebie uzależniony. Jest do ciebie przywiązany, ale nie w taki sposób, jak myślisz. Nie w taki sposób, w jaki byś oczekiwał. Nie w taki sposób, jak działa to w drugą stronę. Narcyz nie może odpuścić. We wielu sytuacjach narcyz wierzy we własne kłamstwa. Narcyz zmanipulował, oszukał samego siebie. Przechytrzył własny umysł tak, by myślał, że ty zrobiłeś mu coś złego, lub też tak, by myślał, że byłeś dla niego niewystarczająco dobry. Narcyz chce, żebyś myślał, że jego to już nie obchodzi, że jego to nie dotyka. Chce, żebyś myślał, że ma już to za sobą, że ruszył do przodu i jest bez ciebie o wiele szczęśliwszy. Fakt, że narcyz podejmuje te wszystkie wysiłki, starania, byś zobaczył go w takim, a nie innym świetle, powinien być dla ciebie sygnałem ostrzegawczym. Powinno być to czerwoną flagą. Gdyby narcyz był naprawdę szczęśliwy, to nigdy więcej byś go nie zobaczył. Nie opowiadałby na twój temat różnych historii. Nigdy więcej byś o nim nie usłyszał. Nie pojawiałby się ponownie w twoim życiu. Zostawiłby cię po prostu w spokoju. Powodem, dlaczego narcyz wraca, jest fakt, że w dalszym ciągu jest od ciebie uzależniony. W pewnym sensie, w pewnym zakresie przywiązany. Ma obsesję. Narcyza w dalszym ciągu dotyka myśl, że to ty ruszasz naprzód ze swoim życiem i jesteś szczęśliwy, że jesteś szczęśliwy bez niego. Narcyz myśli, że jesteś bez niego szczęśliwy. Myśli, że twoje życie jest lepsze bez niego. Dlatego też stara się stworzyć taki, a nie inny obraz, taką iluzję i pokazać ją tobie.
Narcyz może nawet zachowywać się tak, jakby to, co się u ciebie dzieje, to, co robisz, nie było wcale takie dobre, ponieważ w jego umyśle wszystko jest zero-jedynkowe, białe albo czarne, dobre albo złe. Jesteś wygranym albo przegranym. A jeśli narcyz widzi, że powodzi ci się w życiu, że wygrywasz w życiu, to oznacza, że to on musi być przegranym. Osoby narcystyczne są uzdolnione, jeśli chodzi o manipulację, o zarządzanie percepcją innych ludzi. Narcyz jest utalentowany, jeśli chodzi o wpływanie, zmienianie twojego postrzegania i rozumienia. Wie, jak zaplanować, wie, jak skoordynować, zaaranżować, odegrać poszczególne elementy sytuacji, historii, tak by odnieść określony rezultat, określony cel. Narcyz wie, jak wpłynąć na ciebie, tak byś myślał w inny sposób, inaczej na temat danej osoby czy zdarzenia. Przypomnij sobie, jak na początku poznałeś, spotkałeś narcyza, kiedy cię idealizował, kiedy cię bombardował miłością. Narcyz dał ci wtedy złudne wrażenie, sprawił, że uwierzyłeś w coś, co nie jest prawdą. Zrobił tak celowo, umyślnie, z premedytacją. Zrobił tak dla własnych korzyści. Wspierał, zasilał przekonania, pomysły na temat czegoś, co nie jest prawdziwe. Na temat iluzji, fałszywej tożsamości, którą stworzył specjalnie dla ciebie. To był podstęp. Narcyz cię oszukiwał. Posłużył się sztuczkami. Był nieszczery od samego początku. Narcyz jest patologicznym kłamcą. Kłamał tak długo, by pozyskać i zabezpieczyć cię jako własne źródło zasilania.
To, co robi obecnie narcyz, zbytnio się nie różni. Narcyz obecnie ogłupia kogoś innego. Niezależnie od tego, dalej stara się ogłupiać ciebie. Narcyz piecze dwie pieczenie na jednym ogniu. Usiłuje cię zranić poprzez iluzję. Usiłuje cię zranić, starając się doprowadzić do tego, żebyś myślał, że jest szczęśliwy z kimś innym, gdy w rzeczywistości narcyz wykorzystuje tylko kolejną osobę. Nowe źródło zasilania jest prawdopodobnie zbyt naiwne, by to rozgryźć na obecnym etapie. A być może to nowe źródło zasilania wykorzystuje narcyza. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.